Dzień dobry Państwu. Spotkałem tutaj moją byłą uczennicę, którą uczyłem matematyki, no gdzieś chyba z 7 lat temu, prawda? Tak to było.
5, 6.
5-6 lat temu. I wtedy prowadziłem też zajęcia z tymi moimi takimi młodymi, zdolnymi uczniami. I tutaj przypomnij, czy razem uczyliśmy się czasami matematyki.
Tak, razem uczyliśmy się tej matematyki i muszę powiedzieć, że chłopcy, nie wiem, oni chyba byli w drugiej klasie szkoły podstawowej.
Znaczy tam był chłopiec z pierwszej klasy, z drugiej i z trzeciej.
Tak, to muszę powiedzieć, że chłopaki po prostu mnie i moją koleżankę przebijali pod wieloma względami, także myślę,
Ty byłaś w której klasie wtedy, przypomnij?
no ja byłam w maturalnej klasie. <laughs>
<laughs> Były takie sytuacje, że spisywaliście z ich zeszytów, prawda?
Były chyba. Uczyli nas nawet czegoś z tego, co pamiętam.
Jakieś tam sinusy pewnie, nie? Jakieś trygonometrie chyba.
Tak, chyba tak. I z trygonometrii pamiętam, że z ułamków nawet nas przegięli. <laughs>
<laughs> No oczywiście nie takie proste działania na ułamkach, tylko jakieś tam bardziej skomplikowanie, chyba wyrażenia wymierne bardziej.
Chyba tak, chyba coś takiego. I jeszcze co było? Boże, już nawet nie pamiętam, ale pamiętam, że chłopcy naprawdę bardzo, bardzo, bardzo na wysokim poziomie <laughs> matematyki byli.
Bo tam parę razy chyba do dwójki nawet przyszłyście.
Tak.
Bo ja uczyłem ich w szkole podstawowej numer 2 i tam parę razy po prostu tak dla ciekawości wziąłem właśnie maturzystów i między innymi właśnie tą młodą osobę, która już teraz pracuje, tak? Bo maturę już zdałaś i teraz pracujesz w Warszawie, tak?
Tak, maturę zdałam i pracuję w Warszawie. Dokładnie.
Jak wspominasz tutaj tamte czasy?
Liceum?
Tak.
Bardzo fajnie. Szkoda, że niestety nie miałam tak dobrego nauczyciela matematyki jak pan Zarzycki. <laughs>
<laughs> No ale się uczyliśmy na korepetycjach, tak?
No tak, ale to wie pan. <laughs>
Ale dziękuję za dobre słowo.
No dobrze.
Dziękuję bardzo. No nie zatrzymujecie, bo tutaj z takim sympatycznym pieskiem wyszłaś na spacer, tak? I piesek się już niecierpliwi.
Dokładnie.
Także żegnam i życzę sukcesów.
Dziękuję, wzajemnie.